To jest malusiowy, czynny wypoczynek w parku.
Dobrze, mamo?
Dobrze.
Mamo.
Malusio biega, skacze, robi fikołki.
Dobrze. Malusio wyszedł na spacer.
O. To jest aktywny, czynny wypoczynek Mateuszka.
Grzeczny chłop.
Malusio, mając lat 5 i 3 miesiące, trenuje, jak to jak będzie emerytem już.
A tato, bo tak to zrobiłem siłę, jak się tak jest.
No. A gdzie ty tą siłę straciłeś?
A wiecie, żeby coś dobrze wyszło, trzeba mieć siłę. A żeby był pierwszy tam w śniegach, trzeba mieć siłę.
No, w komputerze trzeba mieć siłę.
Idziemy.
Idziemy.
Czemu?
Nie, to będziemy siedzieć i kwitnąć.
No.
Ja się trochę boję.
No to będziesz się jać.
To się siądniemy jeszcze gdzieś później, nie bój się. Nie bój leszcza.
Możesz iść i jeść.
Tylko nie porozsypuj.
Ja powiem pole.
Dziecko w parku.
Dziecko w parku. Opychacz pierwszy. <laughs>